Chodźcie, zrobimy pyszne ciasto jogurtowe z jabłkami, jest boskie. Składniki znajdziecie w opisie pod filmem. Do miski przekładamy jogurt naturalny, dodajemy olej roślinny, jajka i dokładnie mieszamy rózgą, żeby nie było grudek. Do drugiej miski przesypujemy mąkę, dodajemy sodę oczyszczoną, proszek do pieczenia, cukier i mieszamy. Następnie dodajemy mokre składniki do suchych i dokładnie mieszamy aż do połączenia składników, żeby nie było grudek. Na koniec dodajemy jabłka i delikatnie mieszamy. Keksówkę trzydzieści centymetrów na jedenaście wykładamy papierem do pieczenia, przekładamy ciasto i pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach przez pięćdziesiąt minut do suchego patyczka. Patyczek najlepiej wbijać jest w środek ciasta. W rondelku podgrzewamy sok z cytryny, następnie odstawiamy z ognia, dodajemy stopniowo cukier, puder, ciągle mieszając, żeby lukier się zagęścił i polewamy ciacho. Smacznego!